Aleksander Olszewski z nami, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Olek, jesteśmy przed wielkimi zawodami we Wrocławiu. Powiedz, ty walczysz, 17 lat masz, tak? Z tego co słyszałem. Walczysz jeszcze w juniorach, czy już w seniorach?
Jeszcze w juniorach, 18 dopiero w lipcu mam, więc akurat łapię się na tych zawodach.
Duża jest przepaść między juniorami i seniorami, jak ci się wydaje? Na pewno w swoim klubie testowałeś już seniorów, prawda?
Oczywiście, że tak. Tu dużo miałem walk z seniorami, również miałem walki na takich samych zasadach jak seniorzy, czyli bez ochraniaczy w klubie. Na zawodach wydaje mi się, że przepaść będzie całkiem spora, bo jednak te ochraniacze dają trochę nie tyle również pewności, ale też tego bezpieczeństwa, jak również ten kask, jak również ochraniacze na goleń oraz piąstkówki. Jednak zapewniają trochę takiego uczucia komfortu mimo wszystko. Jak to się ściągnie, rozumowanie w walce może trochę się zmienić.
No na pewno. A próbowałeś już, rozumiem, takich walk bez ochraniaczy, bez kasków?
Próbowałem, ale były to takie walki, które były w kontrolowanych warunkach właśnie w klubie i nie miałem tam zbytnio szansy właśnie się rozbić albo złapać jakąś kontuzję. To nie jest w zawodach, bo w zawodach, jak wiadomo, nikt się nie ogranicza w walce.
Jakie cele sobie przedstawiasz przed sobą? Będzie złoto?
No, cel <laughs> dla każdego jest taki sam, złoto, ale tak jak było wspomniane tu na konferencji, każdy tak naprawdę przyjeżdża po złoto i każdy zawodnik będzie myślał w taki sam sposób, będą wszyscy walczyć na maksa. No i ja nie jestem ewenementem w tym wypadku. Również będę się starał zdobyć to złoto i walczył z całej siły na każdych walkach.
Jaki sukces do tej pory był twoim największym?
W tym roku zdobyłem Mistrzostwo Europy oraz wygrałem Puchar Europy i wydaje mi się, że to są największe sukcesy, które zdobyłem w swoim życiu na razie.
To były jakieś, rozumiem, inne Mistrzostwa Europy, tak? Bo to są wagowe, a tam to były jakieś...
To były te tak naprawdę takie same, tylko że one odbywają się corocznie. I to było w zeszłym roku w Bułgarii, były zawody, odbyły się i na nich zająłem. I również w Myślenicach, to jest miasto pod Krakowem, tam odbył się Puchar Europy. Puchar Europy trochę się różni od Mistrzostw Europy. Wydaje mi się, że prestiżowo jest delikatnie niżej, aczkolwiek również i na jednych, i na drugich zawodach naprawdę była bardzo wymagające te walki i konkurencja była całkiem spora.
Jak dużo jest tych kategorii wagowych w kyokushin?
To zależy tak naprawdę od kategorii wiekowej, ale w moim wypadku wydaje mi się, że jest poniżej 60 kg, następnie poniżej 65, poniżej 70, w której teraz będę występować, poniżej 75, poniżej 80 i dalej już jest plus.
Czyli tak co 5 kilo mniej więcej.
Tak, co 5 kg.
U seniorów podobnie to wygląda?
U seniorów jest co 10 kg, chyba że to są właśnie otwarte mistrzostwa, które nie, teraz mamy akurat wagowe, ale przy otwartych mistrzostwach nie ma w ogóle żadnych ograniczeń, jeżeli chodzi o wagę.
Taki Mortal Kombat.
<laughs> Trochę tak.
I co, wtedy te miśki największe wygrywają? Rzeczywiście mają przewagę, czy nie zawsze?
Niekoniecznie. Tutaj Sensei Sylwek, nasz trener, nie chcę skłamać, więc nie powiem, w którym roku, ale ważąc 80 kg wygrał Mistrzostwa Europy otwarte, a byli zawodnicy również ważący 110 kg i nie zawsze ta waga też pomaga. Ja również startując w Węgrzech, na Mistrzostwach Węgier, walczyłem z zawodnikami 20 kg cięższymi, więc te walki potrafiłem wygrać, więc nie zawsze ta waga też, w sensie oczywiście przekłada się ona na siłę, ale nie zawsze ona, powiedzmy, decyduje o walce.
No jest taki zawodnik zawsze wolniejszy zapewne. A jest większa satysfakcja, jak takiego niedźwiedzia ustrzelisz?
No, satysfakcja jest z każdej walki wygranej, ale może trochę.
Okay. Powiedz, walczysz u siebie, jesteś z Wrocławia, także w swoim domu presja będzie większa z tego powodu, czy będzie łatwiej?
Na pewno mniejsza będzie w związku z dojazdem, nie będzie tego, powiedzmy, zmęczenia związanego z przejeżdżaniem między różnymi państwami i tak dalej. Aczkolwiek presja może być większa, bo prawdopodobnie przyjdą jacyś moi znajomi ze szkoły, z klasy i może być trochę większa presja, bo będzie więcej kibiców na żywo. Ale ja mam tak akurat coś takiego, że zawsze kiedy wychodzę już do samej walki, to skupiam się na samym przeciwniku, na sobie i przeciwniku i tak naprawdę wtedy dla mnie cała presja znika, bo dla mnie zostaje mata, ja i przeciwnik.
Przyjdzie więcej kolegów, czy więcej koleżanek?
Zobaczymy. <laughs>
Słuchaj, no i wyśpisz się we własnym łóżku, to też zaleta, prawda?
No to prawda.
Powiedz, co robisz w takim życiu prywatnym? Uczysz się zapewne, tak?
Mhm. W liceum ogólnokształcącym Politechniki Wrocławskiej.
O, to takie prestiżowe liceum.
Dosyć jedno z lepszych w Polsce.
Klasa informatyczna?
Matematyczna, fizyczna, informatyczna. <laughs>
No to proszę, to rozumiem, że rozkładasz przeciwników algorytmiczne na czynniki pierwsze, tak? Dzieli rządź.
Tak, dokładnie.
Która klasa?
Trzecia.
To niedługo matury.
No, w przyszłym roku.
Łatwe były w tym roku?
No, z matury z matematyki rozwiązywaliśmy podstawowej, ponieważ została już udostępniona, to rozwiązywaliśmy ją. Ona akurat wyszła dosyć prosta, bo rozwiązaliśmy wszystkie zadania, każdy z nas w ciągu tam godziny, a resztę jeszcze z polskiego widziałem ją, ale jest na razie w porządku. Wydaje mi się, że <laughs> jest szansa na dobre wyniki.
Już byś zdał, tak?
Tak.
Słuchaj, to co po tym liceum, bo jeszcze rok tak został, tam jest czteroletnie liceum. Rok jeszcze został. Jakie studia? Masz już coś na oku?
Prawdopodobnie pójdę w kierunku inżynieryjnym, ale jeszcze tak dokładnie się nie określiłem.
Będziesz budował halę do karate kyokushin?
Jak dostanę takie zlecenie, <laughs> to pewnie się podejmę.
Powiedz, oglądasz jakieś inne sporty walki, MMA?
Raczej nie. Zdarza mi się, bo bardzo lubię oglądać jakieś bardziej takie, powiedzmy, Ładne akcje, więc zdarza mi się na takie natrafić, ale tak żeby oglądać i powiedzmy na żywo tak śledzić wszystko, co się dzieje, to nie, bardziej skupiam się na treningu właśnie, ewentualnie na spotkaniach jeszcze ze znajomymi. Ogólnie tak, żeby skupić się, właśnie nie obserwować, a jeszcze skupić się bardziej na sobie.
Powiedz, jest dużo tych różnych stylów karate, każdy jakby osobno działa, prawda? Jest karate tradycyjne, jest kyokushin w dwóch wersjach. Nie drażni cię troszkę to, że to jest taki rozczłonkowany świat, bo w boksie na przykład wiemy, że co to jest walka bokserska, a tu różne odmiany karate zawsze są jakieś różnice, prawda?
No, są spore różnice, są różnice w zasadach, w tym jakie techniki się wyprowadza, w układach, czyli kata. Jest dużo tych różnic. Nie wpływa to za bardzo bezpośrednio na mnie, aczkolwiek rzeczywiście wydaje mi się, że gdyby to karate złączyć w jedno i żeby to było jako jeden sport i karate wszędzie znaczyłoby to samo, mogłoby być to bardzo ciekawe.
Czyli myślisz, że to jest taki trochę minus, prawda? Coś, co może nie wpływa dobrze na rozwój karate jako taką.
No właśnie też niekoniecznie, bo z każdego stylu uważam, że tak naprawdę ze wszystkiego można czerpać i z każdego stylu można czerpać rzeczy, które są zdecydowanie lepsze. Na przykład zawodnicy z organizacji WKB, o ile dobrze kojarzę, są bardzo szybcy, dynamiczni, bardzo dobrze kontrolują swoje techniki, chociażby na głowę. Z drugiej strony kyokushin jest bardziej silnym sportem, wytrzymałym, bardzo dużo tutaj też stawia się na tą właśnie siłę zawodników, więc wydaje mi się, że od każdego odłamu, powiedzmy, można coś czerpać.
Ale przydałyby się pewnie takie zawody jedne, które tworzą Undisputed Champion of the World.
No, na pewno byłoby to bardzo ciekawe doświadczenie, tylko problem z tym byłby taki, żeby ustalić zasady, żeby każdemu pasowało, ponieważ na przykład w takich WKB oni nie mają takiego utwardzenia jak zawodnicy Kyokushinkai i no po prostu dla nich byłaby trudniejsza walka w bliskim dystansie. I jakby
Trudny temat. Ostatnią ambasadorką karate, mówiąc właśnie o tym ogólnym karate, jest Anna Lewandowska. Ona tradycyjne karate, z tego co się orientuję.
szczerze mówiąc nie śledziłem, ale coś takiego właśnie też słyszałem.
O właśnie, no, ciężko się przebić do takiego ogółu, prawda, medialnego. Myślę, że Ania teraz tutaj dużą robotę robi w tej kwestii.
Tak jak przed chwilą wspomniałem, ja za bardzo nie śledziłem tych mediów, więc nawet nie wiem, co mogę <laughs> powiedzieć w tym wypadku.
Rozumiem, no wiadomo, liceum prestiżowe, to trzeba się dużo uczyć.
No, trochę <laughs> nauki na pewno wymaga, ale nie jest tak źle, mam nawet trochę czasu dla siebie czasem. <laughs>
Dobra, dzięki serdeczne i powodzenia na maturze i złotego medalu.
Dziękuję bardzo.